Witam serdecznie, Piotr z tej strony, analizy tygodniowe dla rynku Forex. Euro-dolar, miesięczna świeca, która będzie się powoli kończyła w tym tygodniu, czyli cały ostatni tydzień. No, cały czas reagują w obszarze, o których opowiadałem już wcześniej. Mam takie linie kanału, ono się na razie nie wybił, ten rynek, poprzednia świeca miała tutaj dolny cień, próbują tutaj kończyć w tym obszarze, coś się tutaj kończy i tak by te wszystkie wyliczenia mogły wskazywać, że ten rynek ma taki obszar, w którym kończy lub brakuje jeszcze jednej fali spadkowej. Widać, że linia MACD może pokazać na tygodniowym wykresie linię sygnału, sygnał, tak? Przecięcie linii MACD, przecięcie linii sygnału w tym wskaźniku MACD. Tutaj lekko się zaczyna zabarwiać na zielono wskaźnik histogramu MACD. Tak więc są takie malutkie wskaźniki, które by pokazywały, aha, coś tutaj się zaczyna dziać, tutaj mogą iść długie pozycje i on w zasadzie idzie w długiej pozycji ten rynek, czyli próbuje grać na długie zagrania, z tego względu, że wydaje mi się, że to C się tworzy i to C, czyli to A, B i C, ta struktura ABC jako struktura korekcyjna prawdopodobnie w czwartej fali korekcyjnej z tego całego rozliczenia spadkowego. Czyli ten cały ruch spadkowy prawdopodobnie rozlicza się w taki sposób, że tu jest trzecia fala gdzieś większa, czwarta i piąta fala spadkowa będzie jeszcze, tak? Czyli tutaj mielibyśmy taką mocniejszą, bardziej agresywną część, która by odpowiadała części tej trzeciej fali w tej części. Gdzie tutaj 1, 2 jest, to jest takie trochę dyskusyjne, ale zostawiam to. Myślę, że tu się trójka zakończyła, która ma, gdzieś tu miałem jakiś taki pomiar, nie wiem, czy to nie jest akurat ten pomiar. Tutaj jest o 161 tego pomiaru, czyli raz, dwa, jeżeli tutaj byłaby dwójka, tutaj byłaby 161, można by to przyjąć za falę trzecią i fala czwarta, która już raz powiedziałem kiedyś, że tu było 30, 23 i 6, typowy poziom 38 i 2, to są poziomy książkowe, tu jest obszar czwartej fali, fali niższego rzędu, więc ten rynek prawdopodobnie na tą korektę tutaj będzie reagował. Ta korekta jest traktowana jako opór, jako strefa oporu. Tak, i często po prostu korekty, które idą, to zatrzymują się na takich strefach, tak, potem na tej strefie się mogą zatrzymać w kolejnym podejściu, tak, ale prawdopodobnie do tego tutaj dążą i to może wywołać tutaj znowu jakąś lawinę spadkową z tego względu, że mogłoby nawet się tutaj to prawe ramię motyla, który by wskazywał spadki, też rozwinąć. Tak więc jesteśmy już najprawdopodobniej w tym ruchu wzrostowym. Oczywiście to tutaj patrząc z perspektywy tego dołka, tak, to tutaj w zasadzie no niełatwo się było tego doliczyć i domyślić. Tak? Nawet tutaj ten ruch jeszcze budzi pewnego rodzaju dyskusję, czy to na pewno już jest ta fala C wzrostowa tutaj. Tak, ale myślę, że prawdopodobnie tak jest, tak. Jeszcze rzeczą, o której Wam wczoraj pisałem, to jeszcze myślałem o takim scenariuszu, że się tutaj próbuje rozgrywać następujący scenariusz, to znaczy, że mielibyśmy falę A, czyli byłaby ta część jako fala A, Gdyż ona się po prostu nie, powiedzmy, że się możemy ją, ale wydaje mi się, że ona się rozwija jako trójka, czyli tu jest A, B i C. Ja to już tłumaczyłem w którymś z wideo, więc tego nie będę specjalnie teraz powtarzał. Tak więc raczej ją traktuję jako konstrukcję ABC. Tak, no tutaj też byłaby konstrukcja ABC, ale jeżeli by tutaj miał być ruch pięciofalowy w tym miejscu, to możemy się doliczyć ruchu pięciofalowego, to ten ruch tutaj, przepraszam, to jest trójka, nie, to nie jest ruch pięciofalowy, to jest trójka też, tak, czyli jakieś A do dołu. A ta trójka byłaby częścią 3, 3, 5 do dołu. Tak, więc tutaj by się mogło 5 do dołu. Ono, tutaj była mocna reakcja, dlatego o tym też wczoraj napisałem. I ten ruch do góry, tutaj ABC3, ABC3 i tutaj jest raz, 2, 3, 4 i 5. Stąd napisałem 3, 3, 5, 3, 3, 5, czyli konstrukcja 3, 3, 5, konstrukcja korekty płaskiej w tym miejscu, tak, czyli ta fala B byłaby strukturą płaską, plus tutaj pomiar tego A, czyli tego B wewnętrznego, tutaj małe a, małe b, małe c dające większe b, to większe b, które tutaj koresponduje z tym większym A, czyli AB, ewentualnie C do góry. I to małe b reaguje tutaj na poziom, zareagowało na 127, tak? Poziomem, który wyklucza falę korektę tutaj w tym miejscu jako korektę 3, 3, 5, bo to też była korekta płaska, czyli 3, 3 i 5, korekta płaska rozszerzona, fala B wyszła powyżej początek fali A, to poziomem, który by to negował, to jest poziom 138,2, tak, czyli poziom 140. Czyli jeżeli ten poziom by pokonali, oni już tutaj dosyć mocno pokonali, bo raczej takie 100% tej fali A to jest takim dobrym, dobrym poziomem, więc tutaj była ta reakcja, ok, to jest to 100%, którego szukano. Wyjście tutaj do góry mieści się w tym obszarze i równocześnie ten pomiar tutaj jest trójka, trójka i piątka i ta piątka ma 161,8. Ten pomiar, to sobie zmierzycie A, B i C, tutaj jest 161. Stąd myślę, że tutaj nie ma takiej pułapki właśnie w stylu A, potem w takie ABC jako fala B i jeszcze jeden ruch fali C, który tutaj się rozpoczął. Teraz powinienem sprawdzić, spróbować doliczyć się, czy tutaj będzie widać ruch pięciofalowy w tym pierwszym ruchu tutaj. On taki był nie bardzo, powiem szczerze. I też nie chcę mi się wierzyć, że to jest po prostu 1, to jest 2, albo że to jest 2. Może jest to w fali płaskiej A, B i C, bo znowu fala płaska, czyli ruch do góry, powrót do początku tutaj, lekkie wybicie znowu do góry. Tak więc teoretycznie mogłaby tu być jakaś struktura płaska.
Tutaj ten ruch, no nawet by go pewnie można policzyć jako raz, dwa, trzy, cztery i pięć, tak? Czyli jako ruch pięciofalowy do dołu. No może być to dwójka, jeżeli tego szczytu nie będą wybijali, tak, będą mieli kłopoty z tym szczytem, to należałoby to traktować jako ewentualnie szansa na rozwinięcie ruchu spadkowego. Tak, no będę patrzył, czy te dołki będą tutaj wybijane i będę patrzył z perspektywy tygodniowego wykresu. Tu jest zielona świeca, taka świeca, taki młotek, tak, powiedzmy młotek, ona jest nadal słaba w stosunku do tej świecy czerwonej. Tak, co prawda mamy kolejną świecę zieloną, tutaj jest widać, że rynek wypchnął tę cenę do góry, ale cały czas jesteśmy tutaj, nie pokonaliśmy tego szczytu tutaj, tak? Więc oczywiście to jest teraz ta fala, która ma się rozwinąć, tak? Czyli to nie jest taka, jeżeli to pokona, jeżeli to ten rynek pokona to wszystko, tak? Znaczy wyjdzie tutaj z dużą zieloną świecą, to całe zagranie tutaj już będzie zakończone, tak? Więc całe wyzwanie dla dobrego tradera polega na tym, aby właśnie w takich trudnych momentach wyłapać te ruchy wzrostowe, tak? I na tych ruchach zagrać, tak? Bo jeżeli to już będzie tutaj u góry zielona świeca, to już będzie rozegrane, tak? Wtedy będą myśleli, aha, o krótkiej pozycji, tak? A najczęściej, jak już tutaj jest duża zielona świeca i rynek rozegrał to najczęściej cały tłum, czy wszyscy pozostali na rynku, na rynkach finansowych zaczynają szukać długich pozycji, tak? A smart money i powiedzmy ci lepsi traderzy, no to oni szukają już krótkich pozycji, tak? Czyli wtedy, kiedy wszyscy idą w górę, to oni myślą o krótkich, a kiedy wszyscy mocno, mocno spadają i myślą o krótkich, to oni myślą o długich już, tak? Stąd ja też tutaj w tym dołku myślałem o długich pozycjach, tak? Czy nawet na tym szczycie tu w pewnym momencie myślałem o krótkich, tak? To jest to, co w ubiegłym tygodniu mówiłem, w tym miejscu, tutaj ten rynek się tutaj rozwinął spadkowo, tak? Więc tutaj się jedna z pozycji rozwinęła, czy nawet jeden z sygnałów się rozwinął, też co prawda nie cały jeszcze, do niego wrócę z tego względu, żebym zwrócił tylko na jedną rzecz uwagę. To jest sytuacja właśnie z tego poprzedniego tygodnia, to co mówiłem, żeby się tutaj to wybroniło i ruszyło w dół. Rzeczywiście to ruszyło i to w jednym wideo mówiłem o tym już. No jeszcze jedną rzecz bym zwrócił uwagę. Nie wiem, czy pokazałem, na pewno pokazałem w wideo ten pomiar, tak, tego wybicie na sesji londyńskiej w kolejnym dniu w poniedziałek. Tak, więc to było to wybicie na tej sesji londyńskiej i mówiłem, że rynek nie dociągnął do tego 261, czyli nie dociągnął głębiej i wrócił do FIBO 100 i ponownie w kolejnym dniu, to był ten wtorek, gdzie tak to wszystko poleciało. Jeden z subskrybentów próbował tutaj wejść w krótką pozycję. Tak, tutaj w krótką pozycję, z tego względu, że ja tutaj też podawałem jedną, podawałem w kolejnym dniu, była krótka pozycja, krótkie zagranie, które się kończyło mniej więcej w tym, przepraszam, nie w tym obszarze, w tym, to w kolejnym dniu się kończyło tutaj, w tym obszarze. To był kolejny dzień, tak? Ale to korespondowało, to było związane z tym rynkiem, z tym wybiciem do tego poziomu 261, tak? I tutaj próbował ustawiać się na krótką pozycję. Tak, to było tutaj to zagranie jedno, o którym też opowiadałem, czy tam pisałem na Skype'ie.
Ja wtedy mówię do niego, mówię, po co chcesz wchodzić w krótką pozycję tutaj, jeżeli tutaj było coś zarobione i dlaczego chcesz wchodzić w krótką pozycję? Przyznam się, teraz w tym momencie się zastanawiam, czy to był ten moment, czy to był ten moment. Powiem teraz szczerze, nie jestem do końca pewien, który to był z tych momentów. Zaraz sobie to przesunę troszeczkę w tą stronę, może mi to jakoś się przypomni, ale teraz nie jestem do końca pewien. Idea polega na tym, to jest najważniejsze. Może to był nawet ten moment tutaj, nie ten dzień. Nie, to był raczej ten moment tutaj, tak, bo to było takie świeże związane. Aha, to było świeże związane z tym ruchem jeszcze. I tutaj próbował grać kolejny raz krótką pozycję. Tak ja mówię, po co bierzesz krótką pozycję w momencie, kiedy wszyscy będą realizować zyski albo będą realizować zyski. On się mnie potem pyta, skąd ty wiedziałeś, że oni będą realizować zyski? Jak ty to mogłeś wiedzieć, tak? Albo czy to jest jakaś tajemnica twoja? To nie jest żadna tajemnica moja, tak? Jeżeli widzę, że rynek w pierwszym dniu, w poniedziałek, nie potrafił dociągnąć tutaj i uciekł z tymi pozycjami do góry, równocześnie cały czas pozostając w obszarze tego zagrania, które tutaj proponowałem na krótką pozycję, tak, to traderzy, którzy nie zrealizowali tutaj zysku, to powiedzą sobie tak, kurde, uciekli w górę, więc jeżeli zejdą i dadzą mi zarobić już pod ten poziom 261, to zrealizuję te zyski, bo te zyski by mi tutaj uciekły. Tak? Więc to jest ta reakcja psychologiczna, tak? Więc na to należy uważać, żeby nie wejść na dołku w krótką pozycję, szczególnie właśnie w takich sytuacjach. To jest naturalna rzecz, że człowiek, jeżeli mu się za pierwszym razem te zyski nie udało zrealizować i ten rynek uciekł do góry i nie wybił mu tych stop lossów, mówi, ta pozycja musi się rozwinąć, gdyż ta pozycja miała się rozwinąć, się rzeczywiście rozwinęła, ale to zajęło tej pozycji 2 dni na rozwinięcie się, czyli w ciągu tego pierwszego dnia się to nie rozwinęło, a później w dniu kolejnym nie można było w to za bardzo wejść, tak? Niełatwo było w to wejść. Więc należy uważać, aby tutaj po prostu nie wejść w krótką pozycję. I zawsze sobie trzeba też zadać takie pytanie, bo czasami argumentacja też tej osoby była taka, no przecież ja tutaj coś zarobiłem, tak, rzeczywiście tutaj coś zarobił, więc a konto tego zysku, no, zamknięta pozycja, a konto tego zysku jeszcze próba grania krótko, jeżeli oni by ciągnęli w dół, tak? Ale ryzyko polega na tym, że ty wejdziesz właśnie dokładnie w momencie, kiedy oni będą realizować zyski, tak? Albo kiedy oni będą odwracać. Nawet jeżeli tylko trochę odwrócą, w tym przypadku mocno odwrócili, więc byłaby powiedzmy strata murowana, to pytanie należy zadać, dobra, jeżeli tu wchodzisz, to gdzie stop loss, tak? To gdzie stop loss? No nad tym szczytem? No to nad tym szczytem, to jeżeli by tutaj wejście, to ucieczka jest tutaj od razu strata 50 pipsów, później powraca 20 pipsów na minusie, więc taką pozycję zawsze trzeba na minusie zamknąć. Więc ta pozycja nie ma sensu po prostu, taki trade nie ma sensu, to nie jest perfekcyjny trade setup. Tak? Więc dlatego trzeba go po prostu odrzucić. Niestety. No. Jakkolwiek by to mogło tam wyglądać, tak? Czasami się próbuje zarobić trochę, Dobre trady na trochę to nie są dobre trady po prostu, tak? Więc to jest ten problem. Tutaj patrzyłem później na jednogodzinną świeczkę, na jedną godzinną i tutaj jest formacja, o niej nie mówiłem, tu jest formacja w tym kolejnym dniu, tak? To jest ten wtorek rano, 21. To jest wtorek rano, to jest, mi się wydaje, że to było zaraz 20, tak. Wtorek rano, 21. Czerwona świeczka, tu jest czerwona, trzy świeczki korekcyjne, czerwona. Tak, to jest godzina 7 rano. Tak więc gdyby się na to zwróciło uwagę, to zaraz po tej formacji, to jest formacja trójki Bessy i zaraz po tej formacji rynek leciał do dołu. Od razu był ruch spadkowy. Tak więc nad tym szczytem tutaj 20 czy tam 40 pipsów, tutaj jest zrobione 20, to jest 1 do 3, to jest 60 zrobione. Rynek lubi 1 do 3, rynek realizuje 1 do 3, jest 60, więc tylko w ten sposób tutaj można było, teoretycznie oczywiście, tak. To też nie jest takie specjalnie łatwe, gdyż trzeba po prostu przed godziną nawet 7 rano wyłapać ten moment, tak, to jest dać sobie sprawę, że tutaj, tutaj może jest trójka bessy i to jest jedyny sposób na wejście w pozycję, tak, aby po prostu mieć potwierdzenie, że ten rynek będzie chciał. Teoretycznie można powiedzieć, no okej, wybicie tego dołka, tak, też można, tak. Z tym wybijaniem dołków i szczytów to tak właśnie różnie bywa, bo ryzyko polega na tym, że jeżeli wejdziesz, próbował takie wybicie wziąć, no to czasami już się zdarzy, że po prostu je bierzesz dokładnie w przeciwnym kierunku, tak? Rynek wybija, ale idzie tak naprawdę w górę, tak? Czyli lekko wybija i idzie w górę. Tutaj z perspektywy tego 3-godzinnego wykresu, tak, to duże A, B i C tworzące się, no to teraz w tym momencie oni doszli do poziomu 61,8, stąd mają tutaj taki właśnie takie wahnięcie, taki moment zastanowienia. O, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tak? Czy tutaj, wydaje mi się, że tutaj ten rynek będzie próbował coś na krótko jeszcze, że to się po prostu, tutaj no nie było tej siły na przebicie tego. Tutaj MACD widać, że nie tworzy na razie wyższych szczytów. Także tutaj jeszcze może coś się do dołu jakaś korekta tworzyć, tak? Więc będę patrzył w zasadzie w obu kierunkach. Nie wiem, czy poniedziałek będzie takim idealnym dniem do rozegrania czegokolwiek, bo wydaje mi się, że ten rynek jest trochę taki właśnie niezdecydowany. Ta świeczka jest taka niby zielona, więc na wzrosty, ale z drugiej strony tutaj jest te świeczki zielone, w zasadzie one nie pokonały, one mają też niższy wolumen. <clears throat> Tak, ta ma na przykład bardzo duży wolumen, ta świeca, i nie pokonuje szczytu, czyli to jest pewna oznaka słabości. Tu jest doji, tu jest kolejna świeczka zielona przed zamknięciem rynku na bardzo niskim wolumenie. Tak więc prawdopodobnie tu nie ma smart money, które by kupowało długie pozycje. Tak więc tutaj może być ewentualnie tylko mogą być niedobitki próbujące łapać długą pozycję.
Z tego względu, że ta świeca jest zielona, albo tutaj rynek nagle odwrócił w piątek jeszcze wieczorem, ja już później też oczywiście po południu nie patrzyłem, bo stwierdziłem, że po prostu tutaj nic ciekawego nie widać, tylko można pieniądze stracić, więc to jest nie do wyłapania specjalnie, powiem szczerze, to takie rozegranie. Zerknę na funta dolara, którego chciałem też z perspektywy miesięcznej. Tutaj jest zielona świeca. Się zastanawiam, na ile ten rynek, co tu ten rynek jeszcze tworzy za korekty. Tutaj mógłbym mieć, to mogło być 5, to mogło być 3, 3, 5, czyli B, czyli A, B i ewentualnie C. Tutaj jest poziom 93, ten dołek, gdzie jest poziom też 94, jako jeden z poziomów korekcyjnych. Także tu jakaś taka reakcja, no niedociągnięte FIBO 100, raczej powinno być FIBO 100 i ewentualnie więcej, ale taki poziom 90, dokładnie on jest chyba 94,4, tak, taki poziom FIBO. 94,4, 93, czyli brakuje po prostu 1%, więc to też może być już takim poziomem, gdzie ten rynek mógł realizować to odwrócenie. Niemniej jednak no, trzeba zaczekać, aż się ta świeca miesięczna zamknie, to wtedy dopiero można powiedzieć, że to jest zielona świeca i ewentualnie może się obraz zmienia. Mocno zielona świeca, która za chwilę dotknie Bollinger Middle Band, tak, czyli pod Bollinger Middle Band, ale tutaj też się coś dzieje. Tak widać, że to MACD odwraca i jest tylko duże pytanie, co to jest tak naprawdę, co to jest za struktura, co ten rynek robi. On wybił teraz tutaj ten szczyt z perspektywy 3-godzinnego wykresu. Tutaj może się kończyć też, tutaj było A, tutaj było B i tutaj jest C. Tak, to jest to, co pisałem na Skype'ie, że tutaj te poziomy mogą być osiągnięte. To jest to 52,35, ewentualnie tutaj 52,88, ewentualnie tutaj jeszcze wyżej, tak, jak najbardziej, tak, bo ten rynek no, pokonał ten szczyt, no to będzie miał ochotę troszeczkę dalej pójść w górę, ale co ja chciałem powiedzieć, to tutaj miałem krótką pozycję, jedną próbowałem wejść w krótką po tych te doji, tutaj patrzyłem na te doji, <clears throat> tak, czyli 3 doji na północy, to jest taka formacja 3 doji na północy. Może gdyby one były spoza Bollinger Upper Band, byłby to silniejszy sygnał, a on nie był na taki silny, tak, traktowałem tą zieloną świeczkę w zasadzie jako słabą świeczkę, tak, co prawda na niej, o, na niej był niski wolumen, no to jest tutaj był opór, po prostu ten opór został pokonany bardzo tak dynamicznie, dlatego ten rynek poszedł w górę i próbowałem, czy chciałem, aby ten rynek wrócił, ewentualnie dał tutaj szansę na wejście na long, ale tutaj po prostu już się to nie udało. Tak? Czasami jak się rynek wybije, po prostu nie ma jak wejść za bardzo, tak? A nie chcę brać tak pozycji byle jak, tak? Że moja pozycja, ona musi mieć tą szansę na zarobienie 1 do 2 czy 1 do 3, czyli dobre wejście, a później są po prostu wtórne wejścia, no, które wydaje się, że mogą się udać, że można je złapać, ale po prostu ich tak naprawdę nie można złapać, tak? Więc Tu były dane, wybicie do danych, czerwona świeca. Raczej wątpię, żeby ktoś po prostu tutaj na tej podstawie, można powiedzieć, że tu jest raz, dwa i trzecia próba i ta doji, po tej doji raczej, powiem szczerze, no nie wiem, czy to się uda rozegrać taki trade, tak? Bo tak też patrzę z mojej perspektywy, czy ja bym ten trade, ja tutaj nawet oglądałem ten trade, nawet tutaj miałem linię oporu, tak? Więc miałem tutaj linię oporu i teoretycznie, ale ja już też miałem zamknięty komputer, już nie patrzyłem, się zastanawiam, czy bym tutaj podjął decyzję na tym 10-minutowym wykresie, aby jeszcze raz wejść, tak? To jest tak się po prostu troszeczkę teoretyzuje zawsze po fakcie. Po fakcie łatwiej się ocenia pewne rzeczy, tak? Wydaje się człowiekowi, że a, to można by było wejść, tak? A gdy to się dzieje, to tutaj po prostu to nie jest takie łatwe do wejścia, tak? A z kolei po tej formacji to już jest za późno, tak? Może ten rynek pójdzie dalej w górę, tego nie wiem, może się wybije nawet długą, długą świecą w górę, tak? Więc tutaj może być szansa do zakończenia tego ruchu w górę. Wydaje mi się, że MACD nie rośnie tutaj w tym ruchu. Na to MACD też zwracam uwagę, jak się to MACD zachowuje. Więc tutaj coś tam jakiegoś takiego małego, no więc gdzie nawet po tej świecy no jest tutaj jakieś 20 pipsów, tak. Także to nie jest perfekcyjny trade setup w tym miejscu, tak. Nawet jeżeli on się tutaj rozwinie, jak się rozwinie, to dobrze, jeżeli tutaj poleci zaraz w dół, może być również taka sytuacja, że ten rynek po tej formacji znowu zacznie spadać, tak. Więc to nie są takie wejścia, które by były dobrymi wejściami. Więc to tak tylko, tak patrząc na tego funta dolara. No tutaj można obserwować te poziomy, tak, jak ten rynek zareaguje przy tych poziomach. Jeżeli, ale to musi po prostu troszeczkę czasu upłynąć, tak, że myślę, że to jak tu się by się pokazały mocniejsze, mocniejsze czerwone świece, to wtedy można by myśleć że ten rynek tutaj będzie reagował i będzie odwracał. Mocna zielona świeca tygodniowa raczej sugeruje długie pozycje, więc należałoby długich szukać, tak, no ale pytanie, czy się tutaj pokaże jakaś taka formacja, która by pozwoliła zaraz tutaj w miarę szybko wejść w pozycję, tak, raczej podejrzewam, że to wykańcza ten ruch, tak, więc to jest ostatnia faza tego ruchu, jeżeli to ma tutaj reagować, tak, więc to też nie jest specjalnie miejsce, chyba że tak, no, tak zwanego głupola, tak, po prostu otwieranie pozycji i liczenie na to, że ten rynek pójdzie w górę, tak. No stop loss, gdzie jest stop loss tutaj, tak, 80 pipsów pod tym dołkiem, tak, pod tym dołkiem 80 pipsów. Dla mnie to musi być perfekcyjny trade setup, tak, nie może być taki trade setup, gdzie mam taki duży stop loss i tylko liczę na to, że to uda się, żeby to się odwróciło, tak, więc, albo żeby to dalej szło w górę, tak, na coś takiego ja nie liczę specjalnie. Ok, dzięki za uwagę.